Od narodzin Jezusa Chrystusa minęło już dwa tysiące czternaście lat. Żyjemy w czasach, w których mamy dwóch papieży, a czarnoskóry jest prezydentem najpotężniejszego kraju. A co byłoby, gdyby Jezus urodził się w dzisiejszych czasach?
Yeah, nigga, I'm still fucking with you. Still waters run deep. Still Snoop Dogg and D R E. Nine nine, nigga. Guess who's back? Still. Still doing that shit, huh, Dre? Oh, for sure. Yeah.
Melchior, kadzidełka chyba nie dowieziemy.
Spoko, złota mamy pod dostatkiem.
Daleko jeszcze do stajenki?
Za sto metrów po lewej stronie.
Jesteś u celu. Prowadził cię Krzysztof Hołowczyc.
Ej ziomy, a Mira? Nie mamy Miry.
Dokupi się w Żabce.
Jak przyjęłyby go media?
Znajdujemy się właśnie tuż przed szopką, gdzie przed momentem narodził się chłopiec. Co ciekawe, jego matka twierdzi, że jest dziewicą. Przed szopką tłumy. Przybieżeli już pasterze, stukają, wołają: wpuść panienko. Zgromadzonym tutaj nasuwa się wiele pytań. Przede wszystkim, dlaczego kobieta rodzi w żłobku? Przecież do żłobka dzieci przyjmowane są dopiero po pierwszym roku życia. A tuż po wydarzeniach pokażemy nie mniej interesujący wywiad z bydlętami, które, uwaga, klękają.
Jak Jezus szukałby swoich uczniów?
Ludzie! Ludzie, jestem Jezus z Nazaretu. Jestem Jezus i chodzę po wodzie.
Dobra, dobra, Copperfield znika pociągi i przechodzi przez mur chiński.
Nie, nie, poczekaj. Pro, proszę pani, czy pani mnie skądś nie kojarzy?
O Jezu!
No, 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 no.
Żelazko zostawiłam włączone!
Nie, nie, o. Proszę pana, jestem Jezus z Nazaretu.
A jo Gerard Jejkowicz.
Nie, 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 nie. Ja jestem Mesjaszem.
A jo Sztygarem. I co wie?
Jedynym rozwiązaniem jest udanie się do specjalisty. Jezus w agencji P R-owej.
Imię?
Jezus.
Nazwisko.
Chrystus.
Data urodzenia?
Zero.
Ale co zero, a PESEL?
Zero, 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 dwa, pięć, cztery, siedem, osiem.
E, coś mi się wiesza ta Vista. Windows osiem? Nie no, pan naprawdę czyni cuda.
A pan myślał, że z Niemcami to jak wygraliście?
To kim pan jest z zawodu?
Cieślą.
Co, nie chciało się studiować? Ale dobra, niech się pan nie przejmuje. Małysz był dekarzem i jego też pokochali. Dobra, panie...
Jezu.
Panie Jezu, ja tu w naszej agencji to z każdego zrobię gwiazdę. Kojarzy pan takich dwóch tych braci Golców? Jak oni tu do mnie przyszli pierwszy raz, to jeszcze nawet bliźniakami nie byli. Dobra, zaczniemy od tego, że zrobimy taką sztuczeczkę, proszę pana.
Nowy smartfon. A co myśleliście, że będę walił do sznura? Halo?
No siema.
O, Mateuszu, świetnie, że dzwonisz, wiesz? Przemyślałem sprawę i chciałbym, aby to jednak Łukasz otrzymał moje szaty i klapki, te niebieskie, te z Kubota. Czy mógłbyś zatem napisać dla mnie Nowy Testament?
No nie, no jeszcze jeden. Przecież jak to będzie takie grube, to tego nikt nie będzie czytał. Poza tym wiesz, ile film potrwa?
Przepraszam, pan Jezus?
Tak.
Czy pan czyni cuda?
Głównie.
Ty, to weź załatw dwa bilety na Ryjka.
Co? Człowieku, no! Są pewne granice, no bez przesady, no! Ja wskrzeszam i leczę niewidomych, yy, yy, uzdrawiam trędowatych, o, wskrzeszam zmarłych.
No, no, tylko nie podchodź do Wawelu.
O, o, proszę pani, to ja, Jezus z Nazaretu.
Spieprzaj, dziadu! Do kościoła idę!